Kolejny element, który możesz wprowadzić w pojedynkę, ale też jest bardzo ważny dla dwojga, to jest próbować nie zasypiać pokłóconymi. Czyli chociaż przed snem powiedzieć sobie przepraszam. Przepraszam, mój błąd. Poszukaj, bo nie ma takich osób, które nie popełniają błędów. Może z twojej strony był jakiś błąd. Przeproś za niego, ale jeżeli to nie był błąd, porozmawiajcie o tym. Spróbujcie porozmawiać, żeby nie zasypiać pokłóconymi. Lecz jeżeli nie ma takiej możliwości, a ty pracujesz w pojedynkę, nie chodzi o to, aby błagać o przeproszenie. Dobrze? Czyli powiedzieć, pokłóciliśmy się, zostawmy to, odłóżmy to na później, może przemyślimy to jutro, ale dzisiaj spróbujmy pogodzić się i zasnąć w zgodzie, jeżeli jest taka możliwość. Więc próbuj, aby unikać sytuacji, że zasypiasz i te elementy wszystkie kłótni w tobie pozostają bez jakiegoś wybaczenia. Jeżeli nie masz takiej możliwości, żeby twój partner lub twoja partnerka też w to weszli, chociaż ty w sobie powiedz, zasypiam, ale wybaczam, zasypiam, ale przepraszam. Dobrze? I wtedy wejść w sen. Dlaczego jest to tak ważne? Ponieważ zasypiając w nerwach, w emocjach, w wyniku tej kłótni, twoje myśli będą nadal podczas snu pracowały i przetwarzały te wszystkie negatywne schematy. Rano się obudzisz i masz już totalnie dość. A kiedy przed zaśnięciem powiesz sobie, wybaczam, przepraszam, jutro będzie nowy, wspaniały dzień, gdzie możemy pracować i odbudowywać nasz związek, choćby ja zrobię coś w tym kierunku, masz dużo szansę na to, że jutro przyjdą nowe pomysły, nowe rozwiązania nad tym, aby kolejny dzień spędzić nad odbudową związku. Pojawią się nowe myśli związane z tym programem. Spojrzysz na to już w zupełnie troszkę inny sposób. Więc zasypiając, wybaczam, przepraszam i wtedy w zdrowy sen. Ok. To kolejny element, który należy dołożyć do tego, aby próbować odbudować związek w pojedynkę.